Na tunel lodowy natknął się operator koparki podczas budowy drogi przeciwpożarowej do zamku. Nie wiadomo kto i kiedy go zasypał, nie wiadomo też dokąd prowadzi.
Tam, tam widać w ogóle jakby parę metrów jeszcze poniżej, tam ten gruz jak jest tego nasypany, że tam parę metrów jeszcze niżej. Także wychodzi, jakby to była klatka schodowa jakaś.
Zimą przywożono tu i magazynowano bryły lodu, które pozyskiwano z trzech książęcych stawów. Tutaj do sufitu wkręcone są takie rzeźnicze haki, no mocno skorodowane. Wygląda na to, że tutaj wieszano tusze upolowanych zwierząt i przechowywano je w sąsiedztwie lodu po to, żeby się nie psuły. Stąd lód transportowano także do pomieszczeń przylegających do książęcej kuchni na piątym piętrze zamku. Mieszano go z trocinami i tą mieszanką wykładano ściany.
W tych lodówkach w lecie i na wiosnę magazynowano żywność. Łatwo psujące się produkty takie jak mięso, nabiał, owoce, ryby.
Takie nietypowe dziś lodówki chłodziły przez cały rok. W okolicach odkrytego tunelu lodowego prawdopodobnie znajduje się więcej tajemniczych podziemi.
Takich miejsc jak to odkryte tu pod dziedzińcem honorowym jest co najmniej pięć, tak przynajmniej wskazują dotychczasowe prowadzone badania georadarowe.
Książ Maciej Maciejewski.